Nudy są ogólnie.
No tak.
No, sobie weszłem na Ome, bo nie mogę sobie streamować gry, bo mam spadek F P S-ów, nie wiem czemu.
No. Tego.
Czemu ja gadam z sufitem? Cześć!
No cześć.
Co tam?
No nic.
Dobrze, to robi się.
Ja konia walę, kurwa.
To nie wal konia. Rura. Fajny telefon.
Co?
Fajny telefon.
Dzięki.
Spoko. Ogarnijcie taki program jak O B S Live Studio?
Nie.
Nie?
Nie.
No to, no to pa.
Elo.
Siedzisz?
Mhm.
Spoko. Siema, byku.
Elo.
Grasz w Fortnite'a?
No.
To dawaj, zagramy kiedyś razem.
No to wyślij mi.
Czekaj. Crazy Michałek nick jak coś.
Eee, Okej, okej. A to czekaj, ja sobie wyślę, okej? Tutaj. Żebym nie zapomniał.
No. Spoko, spoko, no.
To ja sobie tutaj to wyślę.
Mhm.
Crazy Michałek, jo?
Tak, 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 jo, no.
Okej. Dobra, to łapię się kiedyś, elo.
Elo, trzymaj się, no pa.
Siema.
Kurczę, no pozytywny człowiek. Siema, smacznego.
Dzięki.
Spoko, co tam u ciebie, co porabiasz?
No kurwa, mimo tego, że wróciłam do szkoły, to mam taki humor, że jakbym ja do podstawówki wróciła, nie?
No.
Normalnie czułam się, jakbym wróciła do podstawówki, tak było kurwa zajebiście.
A w której ty klasie jesteś? W pierwszej liceum?
No drugiej zawodówki.
Aha, to, to wyglądasz na szóstą klasę.
No co nie?
<laughs> No.
Ale powiem ci, kurwa, tak fajnie.
A, a na jakim ty kierunku jesteś?
Na sprzedawcy.
O kurczę, no to nieźle.
Na kogo wpadłam dzisiaj rano? Na Fabio.
Kurczę.
Uuu, Fabiano.
No to nieźle, nieźle, nieźle ci powiem. No to mało lekcji masz, jak na sprzedawcy jesteś. W takim razie. W ogóle praktycznie nie masz, co nie masz tylko trzy dni pewnie szkołę, co nie?
No, trzy dni szkoły i w poniedziałek mam sześć lekcji, wtorek i środę mam osiem.
Spoko, spoko, spoko. A chcesz kogoś pozdrowić może? Bo na live jesteś. Bo streama prowadzę.
Kurwa.
<laughs>
Pozdrawiam! Czubkę, dupkę, pyzydyry.
Tylko dobrze. Dobrze, że na, na Twitchu nie streamuję, bo bym bana już dostał przez te twoje przekleństwa. No. No.
Angla, no.
No, siema. Ej, siema, co tam, jak tam?
Siema.
A, dobrze, u ciebie.
Ile masz lat?
A dobrze. Czemu, czemu was ktoś pierdnął? Nie wolno pierdzieć!
No bo,
Nie wolno pierdzieć!
bo to koleżanka nie mogła wytrzymać już.
Ja...
Koleżanka puściła bąka.
No to trzeba do kibla iść, bo będzie śmierdzieć.
No, Emilka, idź do kibla, please.
Emilka, zesrałaś się, wali strasznie.
No, wali na całą chałupę.
Nie...
Siema.
Co tam, jak to? Ej, wyglądasz jak Young Wika.
Czemu?
No, podobna jesteś, taki Young Wiki.
Nie znam jej.
Kurde, taka popularna osoba na moich live'ach, co mi impulsami rzuca gnaty na Fortnite.
No to może ja.
E, to nie ty. Niemożliwe.
A skąd wiesz?
Ale duże ledy, ja pierdzielę. Bo ogólnie prowadzę streama i siedem ludzi ogląda.
Nic strasznego. Aha.
Chcesz pozdrowić kogoś?
No.
Nie za bardzo.
Nie wiem kogo.
Nie masz kogo?
Nie no, bez przesady, ale...
<laughs> Spoko, spoko. Smacznego, smacznej kawusi.
O, dziękuję.
Co tam? A Jezu, jaki mikrofon dziwny.
No wiem, bo mam na głośnikach i mam słuchawki na słuchawek.
Aha, Jezus. Kurde. Ale fajna my... Czekaj, tam myszkę miałeś tam? Tutaj?
Nie, no tu ma, tu mam myszkę.
Aha, spoko.
A mi się coś w ustawieniach zjebało i mi się teraz nie świeci, tak to się normalnie świeci. Tylko jak klik.
Spoko, co ta... Grasz jakieś gry może?
No, pykam teraz tam i w ligę trochę, i trochę se fabułki przed...
Ja, Fortnite'a, Valoranta. No i w sumie tylko tyle.
No, Fortnite też sobie pykam czasami z chłopakami.
O, no. No i streamy, streamuję często na YouTubie ogólnie.
No.
No.
Możesz mi podesłać.
No jak chcesz, to możesz wbić. Nawet teraz jest stream, chyba że masz coś przeciwko temu.
Nie, nie, to witam.
<laughs> Nie masz? Proszę cię bardzo.
I co, to siedzisz sobie na ome na streamku, tak?
No wiesz co, chciałem streamować sobie Fortnite'a, co nie? Ale jakieś bugi mam w O B S-ie i mam spadki za duże, jak robię live'a z Fortnite'a. Nie, dzi- dzisiaj, ja wiesz co, dzisiaj szczególnie, bo tak to normalnie ciskam, tam mam sto F P S-ów, nie wiem, co, jakaś, jak, coś zbagowanego jest dzisiaj chyba u mnie.
A, a to na O B S lecisz, tak?
W O B S-ie, no.
A to nie wiem. Ja tam też kiedyś miałem pliki na pliku.
Coś, coś się zbagowało po prostu.
No dobra, to ja lecę dalej, to się macie.
No, trzymaj się, ma.
Siema Michał.
Serio, jestem tak popularny?
No, w Nowym Targu cię widziałem ostatnio.
Ja pierdzielę. Co jest? Co jest? Co jest?
Ma.
Co tam, jak tam, wariacie?
Normalnie, kurwa, jak ma być.
Spoko, a, a wejdziesz na kanał Jasiek?
Co?
Wejdziesz na kanał Jasiek?
Gdzie?
Na, na YouTube.
No i co, ale jak Jasiek?
No i po, po prostu Jasiek, no.
Zwykły Jasiek? No i co?
No i nie wiem, jak oceniasz ten kanał i czy zostawisz mu subskrypcję? Jasiek przez, yy, przez cztery E.
Kurwa, trzy cztery E, dobra.
<laughs> No.
Jasiek.
Kurna mać.
Jasiek. Nie ma takiego kurwa kanału.
Jest. Dobra, to może zaczniemy... To czekaj, może inaczej zaczniemy. Wpisz kanał Michauu po prostu.
Michał. Kurwa, czekaj. Michał?
Tak.
Ny?
C H A i dwa U.
No mam.
No to jest mój kanał ogólnie i tam, i tam wejdź na streama mojego i tam jest Jasiek i weź oceń mu kanał.
No.
On jest moderatorem u mnie.
Kurwa, czekaj. Mich. Micha. Mich. Micha.
No i tam jest Jasiek.
Kurwa, nie ma takiego kanału, człowiek.
Jest na czat.
Weź mi napisz na tym, na czacie.
Ale czat, ale czat na żywo jest.
No to napisz mi na czacie.
No <laughs> kurwa, czekaj. Masz, no. Wejdź na kanał po prostu mój.
A, dobra, kurwa.
<laughs> O Boże.
Po prostu A, dobra, kurwa, kurwa, dobra.
No jesteś stary sławny. Możesz kogoś też pozdrowić, ale też możesz wejść na...
Chuj sławny, kurwa. Sześć osób, nie? Chuj sławny jestem.
No powinieneś się cieszyć, że przynajmniej sześć osób tutaj jest. No. Dobra, dobra mordeczko, to wejdź na kanał Jaśka i też mu, też mu daj subika.
Czekaj, czekaj.
Spoko, no.
Dobra, czekaj.
Siema.
Mhm.
Ej, kupcie sobie, sobie słuchawki, bo jest przegłos.
Mam. Mam słuchawki, ale zostawiłam w domu.
No to trzeba się wrócić, się wrócić. Dobra, nie będziemy z takimi ludźmi gadać, mają przegłos. Tak nie może być, widzowie, tak nie może być. W ogóle dziewięć godzin mam streama Jasiek w ogóle przedłużonego.
Widzę, widzę, widzę.
No. No dobra. Ale nie, halo?
Siema.
Ale to znowu wy!
My.
No kurde, <laughs> no to nieźle. Ogólnie to ja nagrywam odcinek na YouTube'a, chcecie kogoś pozdrowić?
Yy, pozdrawiamy widzów.
Powiedz im, żeby wbijali na kanał Jasiek.
A ja mam takie pytanie, czy wbijecie na kanał mnie i mojego kolegi? Czy nie za bardzo? Czy nie chcecie?
Może wbijemy?
No dobra, to mój kanał to jest tu, a kanał kolegi to jest...
Jasiek wszyscy nie pamiętaj.
Wiem, wiem, czekaj.
Coś takiego, no, możecie wpisać.
Zeskrinuj.
Dobra.
No. Siema, ale czerwono u ciebie. Co to się stanęło?
A no, jak w burdelu.
Powiedz, żeby wbijał na kanał Jasiek.
No dokładnie, co, czemu jak w burdelu?
I Michał.
Szanujcie się, dziewczyny.
Przełącz, przełączymy ci, już nie będzie jak w burdelu. Kurwa.
Serio?
Ja się bardzo szanuję. Dawaj to! Boże. Niebieski może być? O nie, nie, bo ja wyglądam jak dekiel niebieski.
Może być.
Zielony.
Niebies niebieski albo zielony, coś takiego.
O, zarąbisty.
Dobra.
No. Co tam, co tam na Ome? Jezus Maria! Bielaczek!
Ja.
No, no, no! Przedłużył mi Bielaczek streama.
Ja, dzięki Bielaczek.
Nagrywam Instastory. Bielaczek, dzięki ci za donata. My tutaj siedzimy na Ome.
Pozdro.
Bielaczek. pięć złotych.
Dzięki, Bielaczek.
Jeszcze sobie tu trochę posiedzisz X D.
No, trochę sobie posiedzę. Niestety. Ale trudno się mówi, no coś... Trudno, trudno. Przynajmniej... Przynajmniej zarobimy na hulajnogę wyczynową.
Hejka.
Co tam, jak tam?
Będę, będę.
Na telefonie gadasz?
No.
A, spoko. Co tam u ciebie, jak tam wariacie?
Super wariacie, a u ciebie? Wariacie.
A, też dobrze wariacie.
To fajnie wariacie.
Grasz w Fortnite'a czy nie za bardzo? Co sądzisz o tej grze komputerowej?
Gra, gram w wariacie.
O,
Wbijaj na kanał Jasiek, powiedz.
A ty wariacie.
no to ja też gram w wariacie. A wbijesz, a wbijesz na kanał wariacie tutaj?
To fajnie wariacie.
Czy nie za bardzo wariacie?
Jaki kanał wariacie?
Michał wariacie.
Ale dlaczego kanał wariacie?
Jasiek, Jasiek.
Na YouTubie wariacie.
To zrobię screena i wbiję wariacie, okej?
Dobrze, dobrze wariacie.
Jasiek, Jasiek.
I jeszcze wbij na kanał kolegi, bo tutaj do mnie krzyczy. Z tyłu.
Dobrze, wariacie.
No.
O ty.
Wika, zrób screen.
Dobrze wariacie?
Znaczy, zrób zdjęcie, to musimy zrobić screen.
Dobra, i jeszcze ten. Ja jeszcze prowadzę live z widzami, to możemy też pograć ogólnie. Oczywiście jak będziecie mi ogarną te F P S-y.
Dobrze, wariacie.
Dobrze wariacie, no to trzymaj się wariacie, trzymaj się, no. Siema.
No to się trzymaj, wariacie. Pa, wariacie.
<laughs> Siema. Ej, siema.
Siema.
Ej, słyszałem, że ty jesteś dobry w Fortnite'a.
Nie gram w Fortnite'a.
Jak to?
No nie.
Jak to? A mi kolega mówi, że cię zna z Twitcha. Streamujesz często.
Skąd wiesz?
No mój kolega mi mówił, że ty chłopie masz nawet towarzysza i że... I że chciałby z tobą pograć.
Taki Jasiek na YouTube.
Taki Jasiek, no. Mi cię polecił.
Jaki Jasiek?
No bo ogólnie, bo ogólnie ja też jestem streamerem, tylko że z YouTube'a bardziej. No i się znamy ogólnie. Już widziałem twojego streama. Nawet ci chciałem zrajdować, no ale no... Skończyłeś live'a ostatnio.
Aha.
Chcesz po-, ci podać mój kanał? Bo nie wiem, czy ty dowierzasz.
No to jak chcesz. Tylko możesz dostać bana za linka. Jak jakieś na Twitcha wysłałem.
Ale ja, ja, ja linka nie wysyłam, ja tylko nazwę.
I Jasiek przez pięć dawaj Jasiek przez pięć.
No dobra, to się skopiuję.
I jeszcze Jasiek, bo on tam krzyczy do, do mnie z tyłu.
No dobra.
No, no, możesz sobie wbić.
Dobra, to później wbiję.
No dobra, to miłego tutaj dnia. Nie poddawaj się, stary.
A? No.
Streamuj cały czas.
Dobra, dzięki. Elo.
Siema. Ehe, ehe. Co tu się dzieje? No to nie, no to nieźle.
Twitchu, dobrze, że nie, nie streamujesz na Twitchu, ja pierdolę.
Ej, czemu? Skąd oni wiedzą, że ja z Nowego Targu jestem? To jest masakra jakaś. Ej, chyba, chyba, że tutaj jakieś, nie wiem, lokalizacja jest włączona na tym O M E. To ja muszę ukryć lokalizację. Się, pamiętaj. Jest taki przysłowie.
Ale nie grzybik ma.
Nie?
Bo nie jesteś prosem.
Nie.
Wiesz, o co chodzi?
Co tam u ciebie?
To nie pisz do
O!
Sprawia, że każdy ma w dupie rozmowy z tobą i chce z tobą tylko, ze mną i chce tylko z tobą grać w Fortnite'a.
podróżnika.
Bardzo to jest przykre, co nie? Bardzo.
Tak.
Dużo osób leci, ale
No. A co to, brat gra w Fortnite'a, czy kto?
Przyjaciółka.
brat, kurwa, no.
Przyjaciółka? No co, no, nie moja wina, że przyjaciółka brzmi jak jakiś dziesięcioletni chłopczyk, no.
Polecam wbić na kanał Jasiek powiedz.
Pierdol się.
Ej, ej, nie mów takich brzydkich rzeczy.
Bo co,
Wyrażaj się z szacunkiem.
Do kogo?
Do mnie.
Ej, ej, halo, bez kitu.
Nawet cię nie widzę. No kim ty jesteś?
Jeszcze masz skina banana, mordo. O, Eli...
Dobra, a słuchaj, ja nawet na tym koncie nie gram, nie moje konto.
Elizabele. A ile ty masz, mordo, skinów w takim razie?
Ale to jest jakieś konto, nie wiem.
O, to jest jakieś jej randomowe konto, które zmienia jutro.
Aha. Ty zmieniasz konta jak rękawiczki. Ty, koleżanko.
Relik, relik.
Nie bądź koleżanka wulgarna.
Obrzyganiec.
Brzyganie. No, Travis Scott, no co to w ogóle jest za konto, przepraszam bardzo.
Tak jak w Robloxie się zmieni.
Jezus Maryjko.
Dobra.
Co to się dzieje?
Co tam, co dzisiaj robiliście ciekawego ogólnie?
Patrz, jakie fajne.
No widzę.
Fajne, co nie?
Już się napierdala.
Mango, ale takie dobre. A wiesz, co jest najlepsze?
No co jest najlepsze?
Że jak mam, mam też takie inne mango i ta mango inne jest niedobre, a to jest dobre.
Mhm. No spoko, spoko, spoko.
Rej,
A mam takie pytanie, a to jest P S czy Xbox? Tak z ciekawości.
Też.
P S, tak? No dużo, dużo właśnie osób lubi P, woli P S-a niż Xboxa.
No, Xbox to takie gówno, nie oszukujmy
A ty, Michał?
A to jest prawda, bo jak kiedyś miałem Xboxa, co nie?
się.
I tak, i tak mi się z dupy grało. Przerzuciłem się na komputer w ogóle na Fortnite.
No rej. <laughs>
E, ogólnie.
No ona się jutro przerzuca, bo jutro jej przychodzi komputer.
Jezu, no, komputer jest coraz lepiej, da się, da się wszystkiego nauczyć tak naprawdę.
A ona, ona się jutro ten, ona jutro jej przychodzi komputer i dopiero jutro się przerzuci.
No. Ale moim zdaniem najlepiej gra się na komputerze.
No grała się dalej.
No to, i, no to ja zacząłem grać w Fortnite'a siódmy sezon jakoś tak. Siódmy, ósmy sezon jakoś tak.
A który jest sezon?
No.
A to przepraszam bardzo, to nie jest piąty sezon?
Nie! To jest, to już nie jest piąty sezon. To jest rozdział któryś. Nie pamiętam już nawet który tak naprawdę, bo tego nie śledzę, ja po prostu gram.
A, tak, nie, bo jest rozdział piąty chyba, co nie?
To jest piąty rozdział.
To jest piąty rozdział.
No.
No.
Chyba nie rozumiem.
Tak.
Bo nie grasz w takie rzeczy.
<laughs> No ale ona, ale ona przynajmniej dotyka trawy, nie to co ty.
W sumie
Kusi, kusi mnie też wejść na omę.
nie, ona prędzej wychodzi niż z domu niż ja.
Tak?
No,
No.
No.
Ja, ja tam coś tam pogrywam ogólnie w Fortnite'a.
dobra, tu nie zajeżdżam zaraz. Ja
Dobra, dawaj, zrób wina w ogóle. Zrób wina.
Co?
Ostatnio miała szóste miejsce.
Zrób wina.
Pogrywasz w Fortnite. Pogrywasz.
A wina? To mogę...
Pogrywasz.
Szóste miejsce miała.
A, a mam takie pytanie, mogę się tutaj po, za, zareklamować, tak nie za bardzo?
A mnie zareklamujesz?
A i w jakim sensie?
Czy mogę swój kanał na YouTubie podać? Jak chłopczyk.
Ej, no nie.
Która brzmi jak chłopczyk.
Yy, dobrze gra w Fortnite, tak nie za bardzo.
Nie, w sensie
Nie?
No jak ja gram od tygodnia jakoś, no to...
zależy.
No to ćwicz aima!
No ja mam fantastycznego aima.
No, zabiłeś go. To był jakiś, nie wiem, jakiś...
Ta, a skina ma od, kurde, trzech rozdziałów.
Jakiś nyny, to nie? Boko.
Ale ten skin jest za darmo, to, to był... Na święta się dostało tego skina.
Ja mam fantastycznego aima, co nie?
<laughs> Ale przynajmniej trafiasz.
Okej. No nie, właśnie nie trafiam.
Tak jest.
W ogóle, no to jak, no to, no to jak go zabiłaś?
To jest problem. No dobra.
Jak miała szóste miejsce, nie zabiła ani, ani jednej osoby.
No właśnie.
E, no bo to, to trzeba podejść do tej gry tak na luzie, a nie się stresować.
Ale ja, ja, ja wolę grać na komputerze, ja nie umiem grać na padzie.
No ja też bym nie umiał na padzie już grać.
Ja na przykład na komputerze mega strzelam i w ogóle, a na padzie już mogę...
A to też jest dziwne, bo na padzie na przykład, co nie? Jest coś takiego jak auto-aim. I niby, i, tak, i nie trzeba w ogóle nacelowywać.
Serio?
Po prostu ci automatycznie nacelowuje się. Tak mi koledzy mówili nieraz.
Tak jest, tak jest.
No, więc nie wiem. I, podno, i ponoć gracze są lepsi na P S-ie niż na komputerze, ale to tak...
Wątpię, że są aż tak lepsi. Bo moim zdaniem...
R L.
Bo moim, moim, moim zdaniem trzeba ćwiczyć aima. Tak naprawdę na kompie. Tak samo budować, a nie kurde iść na łatwiznę.
Tak, to prawda. To prawda.
No. Także no. Także no, ja spadam teraz, to siema. Co to się dzieje? Kto ją nęka?
Umiera.
Czemu ją tak bijesz tam? Kto ją, kto ją tam leje? Ja pierdzielę.
Brzuszek mnie boli.
No to trzeba iść do szpitala albo do lekarza. A trzeźwym się do koleżanki przychodzi, a nie pijanym.
Co?
A trzeź... powinno się przychodzić do kogoś, że, że jest się trzeźwym, a nie, że jest się pijanym. A koleżanka chyba pijana <laughs> jest trochę.
Wypiłaś coś? No chyba nie.
No.
Michał z Nowy Targ.
Masz stuprocentową rację.
Jak? Jakim cudem? Jakim cudem?
No bo ja cię znam.
Michał Nowy Targ.
Niemożliwe.
Możliwe.
Ja jestem, ja jestem ze Starego Targu.
Nie, stary, ty masz jakieś te ustawione lokalizacje.
A ja jestem Warszawa.
Dobra, Michał, ja lecę.
Nowy Targ.
No nie.
A skąd to wiesz?
No bo jestem starego.
No bo ja jestem ze Starego Targu.
Ale nie o to <laughs> chodzi, kurde.
Do usłyszenia, papa.
Jakim
Papa,
No bo ja
cudem?
widzowie.
cię znam. Widziałam się w Żabce.
Kiedy w Żabce?
Z tydzień temu.
A z kim w Żabce byłem?
No sam.
Czekaj. Ale w której... Czekaj, gdzie konkretnie, na jakiej ulicy?
No, nie pamiętam tej ulicy, ale to jest jakby tam na osiedlu, tam główna taka bardziej ulica.
Ale rynek? Żabka? No coś tam, coś tam byłem, ty.
No, no ja wiem.
No, cię widzieliśmy przecież. Ja się pytałam, jak się nazywasz.
Dobra. Ale nie, nikt do mnie nie podchodził. <laughs> To, to... Nie, nie.
No tak, albo się pani z Żabki chyba pytaliśmy, jak się nazywasz.
No tak.
Nie wiem, nie pamiętam.
Co? Czemu?
No bo byłyśmy bardzo ciekawe.
Aha, no to w ogóle...
Co tam u ciebie?
<laughs> Nic. Ale fajne, fajne słuchawki ogólnie.
A, dzie- dzięki, jedno z najtańszych.
Najtańszych czemu?
No, mnie nie stać.
Trzeba inwestować. Trzeba inwestować.
Nie, no ja, ja wiesz co, wolę zainwestować w komputer, części od komputera, y, które muszę kupić, bo niż w jakieś słuchaweczki.
No, to jest prawda. A jakie, a jak, a jaki masz komputer? A jaki masz komputer?
Składaczka, ale póki co muszę z, pe- z pełnym bólem serca mówię, że muszę wymienić kartę graficzną, bo na razie jest zintegrowana, co boli bardzo.
O, to nie, to trzeba wymienić, bo potem będą lagi, nie wiadomo co.
Tak, tak, tak.
Od razu, wiesz co, dziewczyno, od razu wymień, bo ja kiedyś tak miałem i...
No na razie mam.
Nie było fajne.
Ja mam obecnie A M D ma Radeona bodajże piątkę czy szóstkę, piątkę chyba.
To ja mam, ja mam procesor Intel Core y, jedenastej generacji, procesor, a karta graficzna to jest G T X tysiąc sześćset sześćdziesiąt, coś takiego.
Mhm. No to dobrze, to dobrze. To git.
Og-
Nie, ja generalnie jakbym miała, no, jakbym miała z Intela, z, w sensie, bo generalnie jeżeli chodzi o zintegrowane, to najgorsze są z Intela.
mhm.
Z A M D ma są jeszcze w miarę git, ale to i tak dalej jest zintegrowana, która siada na procesor, więc będzie, będzie trzeba wymienić.
No tak, tak, tak.
Ale właśnie też kiedyś chyba G T X-a kupię.
Znaczy ja, ja na pewno jak już y, zarobię z donate'ów, bo ja często streamuję ogólnie. Streamerem jestem na YouTubie, nawet teraz mam live'a.
Mhm.
<laughs> Możesz kogoś, te, możesz kogoś też pozdrowić, ale nie wstydź się, nie, nie bój się, ja nie jestem znanym człowiekiem.
Aha, wow, wow. To ja pozdrawiam Paulinkę. Paulinka ze mną siedzi na Discordzie, ona mnie teraz ogląda.
A ja mogę kanał nawet podać, jeśli- jeżeli, jeżeli mogę, oczywiście.
<laughs> Dobra, dawaj.
Proszę bardzo. No i ja, ja ogólnie jak coś tam ponazbieram z tych donate'ów, też planuję sobie kartę graficzną coś zmienić na R T X-a w przyszłości. Bo mam takie też czasami yy, chwile słabości w F P S-ach w Fortnite, jak streamuję na przykład Fortnite'a. To się nie zawsze, nie zawsze, tylko dzisiaj taki, to, takie coś miałem, że miałem wielki spadek F P S-ów, jak streamowałem.
Mhm.
A na R T X-ie, no, a na R T X-ie to jest jakieś, nie wiem, trzysta F P S-ów, no to to można grać tak i można streamować nawet.
A, no, no, no.
No. Więc ja polecam tobie...
To jest, ty jesteś, ty jesteś Michał i masz jakby małpa Święty Michał, no nie?
Tak, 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 to jestem ja.
Dobra, to łap, łapiesz suba, czekaj, muszę się zalogować na konto.
A dziękuję ci bardzo. A jak ty masz na imię w ogóle?
Zuza jestem.
Dzięki co za subika. A skąd, skąd jesteście ogólnie? Skąd jesteście z koleżanką? Jakie tam województwo?
Eee, <laughs> koleżanka w ogóle to gdzie indziej niż ja mieszka.
<laughs> No dobra.
My jesteśmy jakby z Discorda takimi koleżankami. Ja jestem generalnie z okolic Warszawy.
A to... O kurczę. O kurde. Pewnie coś tam gracie pewnie, co nie? Często.
O, siedzimy i gadamy.
Pal... Tylko?
Siedzimy i gadamy głównie na Omegle albo, albo nie wiem, gramy jak masz na Discordzie tego golfa takiego jakby Discordowego z aktywności.
A, wiem, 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 no.
No to my gramy, nawalamy w tego golfika z tego względu, że koleżanka często ma niestabilny internet, a, a ja nie zawsze mam możliwość wbicia na przykład do jakiejś gry, bo i, i nie mam na przykład, nie wiem, ochoty albo psychiki, kurde, bo czasami jest to no, dość mocno.
A, no tak. Rozumiem, wiem, o co chodzi. No, no trzeba sobie kupić nowy sprzęt najlepiej. Jeżeli chcesz sobie coś, coś pograć, coś tam postreamować nawet, to sprzęt jest wymagany.
Tak, tak. Znaczy, wiesz co, bo powiem ci, że generalnie nie ma tragedii z tego względu, że yy, <laughs> o dziwo jestem nawet w stanie odpalić Wiedźmina na średnich ustawieniach, więc nie jest najgorzej.
E, no to... To nie jest tak najgorzej.
Bo mogło być gorzej. No cóż.
Jest, jest moim zdaniem super, jak ci Wiedźmin chodzi.
No to jeszcze na średnich ustawieniach.
No.
Ale Fortnite to chyba by ci nie poszedł, chyba, ale nie jestem pewien.
Co ty? Fortnite mi na luzie idzie, no na wysokich nawet.
Idzie? Na wysokich? Eee, no to, to tak, ja masz.
No.
Też na wysokich gram.
No. W Valo też na spokojnie.
A to Valo też gram, Forta też gram ogólnie.
No, dobra.
Mogę podać nick w sumie jak chcesz. Chyba że nie chcesz. Do Fortnite'a.
E, wiesz co, nie wiem, jak chcesz, to możesz mi podać, nie wiem, Discorda czy coś, to byśmy się najwyżej kiedy indziej zgadali, bo dzisiaj już trochę niezbyt.
Mm. Nie no, dziś, dzisiaj to na pewno też nie, bo też czasu nie mam. Ale na, za... Ja gram for fun.
Bo ja będę. Ja też gram for fun we wszystkie możliwe gry. Jakby, nie wiem, nie lubię tego y, wyścigu szczurów.
Znaczy nie, bo ja, się, ja, ja od razu to wolę powiedzieć, bo często spotykam takich ludzi, co rzeczywiście, e, nie wiem, są bardzo dobrzy w grach i mają ból dupy, że ktoś słabo gra na przykład. Nieraz tak kiedyś spotykałem takich ludzi, więc,
Nie, nie lubię takich ludzi.
więc ja od razu wolę to powiedzieć.
Nie, ja tam gram głównie w gry właśnie tak dla fanu raczej, żeby sobie tam z kimś, nie wiem, pograć czy coś.
No i dokładnie.
Nie lubię tego ścigania się, wiesz.
No tak, tak.
Poś- pośmiać się, że ktoś się wywalił na jakiejś głupiej rzeczy czy coś.
No tak, to jest bez sensu, co nie? Dobra.
Totalnie. <clears throat> Dobra, do, powinna cię dodać taka biała, nie? Z kotem na plecach.
A coś, coś mi przyszło. Jest biała. Dobra, trzymaj się. To do kiedyś tam.
See ya.
Siema. Nie no, spoko, spoko osóbkę żeśmy spotkali.
No dobrze.
Czemu tak palcem robić? Nie wolno tak robić.
To, to ty!
Ty! Nie wolno tak robić.
Ona ma dużą psychę.
Co? To co ona jeszcze zrobi?
No. Zaraz zobaczysz.
Salto w tył?
Co?
Salto w tył zrobić czy nie?
Co?
Salto w tył zrobisz czy nie?
Nie ma większą w przód zrobić. Ma większą psychę.
No to dawaj z przodu zrób.
<laughs> Nie pierdolę.
<laughs> Ja pi- Ale to nie było salto w tył. O, siema!
Jest, nie?
Znowu chyba się ten...
Ale przewijam, przewijam, godzina piąta, kurwa, dziadek na gitarze, chuj napierdala, ja mówię, ja pierdolę, ile kurwa można. Przewijam dalej z TikToka, nie, idę spać, chuj, nie? Wstaję rano, godzina dwunasta, włączam TikToka, patrzę, kurwa, dziadek na gitarze, kurwa, dwunasta rano, on dalej, kurwa, popierdala. Pa, aż pa, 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 paznokcie to dalej napierdala, kurwa.
Bardzo, bardzo dobra historyjka.
Kurwa, odkładam telefon, nie, i kurwa w nocy znowu dwudziesta, kurwa, patrzę na TikToka, a dziadek napierdala, kurwa, na gitarze, ja mówię, no ja pierdolę, ile kurwa można? Ja rozumiem, kurwa, godzinę posiedzieć na, e, kurwa, live'ie na TikToku i popierdolić gitarą, ale kurwa, całe trzy dni? No ja pierdolę, go chyba, kurwa, pojebało. Dziadek, kurwa, lat osiemdziesiąt i chuj, napierdalać, kurwa.
No to nieźle.
I gdzieś mi paznokieć spierdolił.
Za bardzo się zbulwersowałaś chyba. Tym dziadkiem.
Ej, nie paznokcia?
Lat osiemdziesiąt.
Nie mam.
Wszystkie spróbowałaś?
Mam tylko jedna na samym górze. Tylko tak kciuki mam.
To ja muszę go znaleźć.
To co, będziesz go przyklejać?
Tak.
Ja pierdzielę.
O kurwa.
No to nieźle ci powiem.
Ja. Bo to są tipsy, nie?
Na zdrowie! Bo ktoś tam kichnął.
Tak. E, nie wiem, dałaś kle... O, jest. No.
A co tam jeszcze opowiesz ciekawego?
W sumie to nic.
Nic. No spoko, dobra.